Witam Państwa w kolejnym cykielu pytań i odpowiedzi. Pan Wojtek Reichel. Panie Stanisławie, Zełenski nie chce widzieć Steinmeiera w Kijowie. Czy to efekt podszeptów dowódców zza oceanu? Jak bardzo się będą Niemcy musiały ukorzyć, aby ponownie wkupić się w amerykańskie łaski? Czy im w ogóle na tym wkupowaniu się zależy? No, myślę, że specjalnie im nie zależy, natomiast Niemcy wielokrotnie dawały do zrozumienia i dają teraz, to może trochę się wyciszyły, że trzeba by zbudować europejskie siły zbrojne niezależne od NATO, więc widać, że chcą od tej kurateli amerykańskiej trochę się uwolnić. Natomiast no to jest, Stany Zjednoczone wykorzystały wojnę na Ukrainie, żeby mocno schwycić całą Europę za twarz. To nie musi się państwom poważnym w Europie podobać, no ale takie są, że tak powiem, prawa wojenne, gdzie między inter arma silent musae, jak mówili Rzymianie, wśród oręża cichną muzy, więc trzeba na razie jakoś się uzbroić w cierpliwość. Natomiast pan prezydent Zełenski, odpraszając prezydenta Steinmeiera z Kijowa, no cóż, najwyraźniej dopuścił sobie do głowy, że skoro jest najukochańszą duszeńką naszego pana z Waszyngtonu, no to czuje się już uprawniony do sztorcowania całej Europy. Czuje się, krótko mówiąc, władcą Europy, bo władcą świata no to na razie nie, bo jeszcze jest pan z Waszyngtonu, więc tu prezydent Zełenski wie, że tak nie może za bardzo tutaj przesadzić, że nie może przeciągać struny, ale jeśli chodzi o Waltera Steinmeiera, no to uznał, że może. No i oczywiście w Niemczech już teraz coraz mniej lubią prezydenta <laughs> Zełenskiego. W związku z tym no, nie jest wykluczone, że się doigra. Tym bardziej, że właśnie ruski dyplomata ogłosił, że Rosjanie będą uważali wszystkie konwoje transportujące broń na Ukrainę za legalne cele wojskowe i będą je, rozumiem, bombardować i niszczyć. No to widać, że tutaj nie zamierzają dopuszczać do tego, żeby Ukraina została nadmiernie uzbrojona. No a w tej sytuacji wojna może nabrać nieoczekiwanej dynamiki, dlatego że no, na szczęście to mogą być, Polacy mogą być tutaj obciążeni obowiązkiem dostarczania broni na Ukrainę, broni na przykład amerykańskiej. No to jak tam polski konwój zostanie zniszczony, to jeszcze nie musi to pociągać za sobą jakichś daleko idących konsekwencji, po prostu tam obliżemy się i tyle. No ale konsekwencje mogą wystąpić takie, tak czy owak. Pan Paweł Chomański. Szanowny panie Stanisławie, jakie są pana prognozy dotyczące wyników drugiej tury wyborów prezydenckich we Francji? Muszę powiedzieć, że nie mam żadnych prognoz. Jedno tylko wydaje się pewne, że o wyborze prezydenta Francji za 2 tygodnie zadecydują komuniści. To znaczy ci wyborcy, może nie wszyscy są komunistami, którzy głosowali na pana Mélenchon. On już niewątpliwie jest komunistą i to takim z czarnym podniebieniem. Tu mamy do czynienia z dziwaczną sytuacją, że ten żydowski kandydat, on dostał 7%, pan Zemmour wezwał swoich zwolenników już zaraz następnego dnia po pierwszej turze, żeby głosowali na Marinę Le Pen. Żydowski kandydat, proszę Państwa, to jest rzeczywiście ilustracja tego, że Zjednoczenie Narodowe przestało być postrzegane jako ugrupowanie antysemickie, bo jeszcze Front Narodowy to jak najbardziej Żydzi strasznie tam narzekali na Front Narodowy, no ale skoro teraz ten kandydat wezwał swoich wyborców, swoich zwolenników, żeby głosowali na Marinę Le Pen, no to znaczy, że już tam jakieś przetasowania nastąpiły. Bardzo możliwe, że w tej sytuacji wygra ponownie prezydent Macron, dlatego że no, komunistyczny kandydat zdobył ponad 20% głosów. No to niewiele, to mniej niż Marina Le Pen. A w ogóle frekwencja była bardzo niska, co warto odnotować, więc jeżeli frekwencja będzie taka jak w pierwszej turze, to bardzo trudno przewidzieć jest wynik tych wyborów. Andrea Doria.
Szanowny panie Stanisławie, moje pytanie dotyczy często przez pana poruszanej tematyki żydowskiej. Naprawdę często? No bo jak Żydzi poruszają tematykę polską, to ja <laughs> poruszam tematykę żydowską. Muszę powiedzieć, że gdyby nie to, to w ogóle Żydzi by mnie nie interesowali. Ale kontynuuję pytanie. Wśród moich przyjaciół i znajomych było i jest paru przedstawicieli tej nacji. Przyznaję panu rację, że Żydzi dawno rozpłynęliby się wśród innych narodów, gdyby nie przedstawiciele tych narodów, którzy od pokoleń starają się im wmówić, że są czymś innym. Wybitny przywódca socjalistyczny Adolf z Wąsikiem nie szczędził sił i środków, by to udowodnić, co mu się jednak nie udało. Wyraża się pan negatywnie na temat Muzeum Polin, w którym pan nie był. Powołuje się pan przy tym na wypowiedzi innych. Czy nie jest to tak, jakby ktoś swoją wiedzę o Polsce czerpał wyłącznie z wiadomości TVP? No ja nie uważam tak, przede wszystkim tak po kolei. Ja twierdziłem, że Żydzi mówiłem, że Żydzi już dawno rozpłynęliby się wśród innych narodów, gdyby nie religia, która stanowi bardzo silny element ich tożsamości, a nie dlatego, że przedstawiciele tych innych narodów tam od pokoleń starają się im wmówić, że są czymś innym. Wcale tak nie jest. To Żydzi twierdzą, że są czymś innym. Zwłaszcza teraz. No, wśród nich też opinie na ten temat były zróżnicowane. Na przykład Theodor Herzl, twórca nacjonalizmu żydowskiego, czyli syjonizmu, on wychodził z założenia, że Żydzi są takim samym narodem jak każdy inny. Na tym właśnie to był punkt wyjścia do syjonizmu. Skoro Żydzi są takim samym narodem jak każdy inny, to powinni też mieć prawo do politycznego zorganizowania się w państwo. Tymczasem współczesny syjonizm wychodzi z innego założenia. Żydzi nie są takim samym narodem jak każdy inny. Żydzi są narodem wyjątkowym. W związku z tym przyznają sobie prawo do instrumentalnego traktowania innych narodów, co te inne narody oczywiście widzą, no i wcale nie chcą się z tym pogodzić. Jeśli chodzi o wybitnego przywódcę socjalistycznego, no to on rzeczywiście uważał, że Żydzi należą do takiej niższej rasy. No ale Żydzi uważają, że oni należą do wyższej rasy. No więc tutaj różnica między rasami tak czy owak Występuje. Bardzo możliwe, że wybitny przywódca z wąsikiem nie miał racji, no prawdopodobnie straszliwie się pomylił, no ale czy w takim razie powinniśmy <laughs> przyznawać rację Żydom, że są rasy wyższe i niższe? Też mam wątpliwości. Wyraża pan się negatywnie na temat Muzeum Polin, w którym pan nie był. No rzeczywiście nie byłem. Powołuje się pan przy tym na wypowiedzi innych. No konkretnie na jedną wypowiedź, że Muzeum Polin zostało stworzone za pieniądze podatnika polskiego, który wcale, wbrew zresztą zapewnieniom środowisk żydowskich, że to oni sfinansują utworzenie tego muzeum, no to potem jak przyszło co do czego, to tam jakieś symboliczne datki, a resztę to sfinansowali polscy podatnicy. Tymczasem według takich oficjalnych deklaracji Muzeum Polin ma przygotować tutaj właściwą wersję historii Polski, taką, która by uwzględniała rolę Żydów w tej historii. No, <laughs> to nie muszę do Muzeum Polin chodzić, żeby na tej podstawie wyrobić sobie negatywną opinię, bo wydaje mi się, że od historię powinni pisać historycy, a nie żadni muzealnicy, zwłaszcza tacy, którzy zostali obdarzeni nie wiadomo dokładnie przez kogo jakąś misją dziejową. Pan Adam Banach. Dlaczego USA bądź Rosja nie zaczęły naśladować rozwiązań gospodarczych, które zastosowały u siebie Chiny, widząc jak w błyskawicznym tempie powodują one nie tylko bogactwo i dobrobyt kraju, ale również błyskawiczny rozwój z państwa zacofanego bardziej od Polski do hegemona technologicznego w skali światowej. Jako mocarstwa, które same o sobie decydują i dysponują surowcami, mogliby z łatwością konkurować z Chinami i im dorównać na poziomie gospodarczym bez konieczności aktywowania opcji militarnych. Nie można tu zakładać, że te kraje coś przespały, gdyż mają przecież sztab swoich szpiegów i informatorów, więc doskonale musieli być poinformowani na bieżąco o zmianach, które zachodzą w Chinach i jako państwa poważne przewidywali, jakie będą tego konsekwencje w przyszłości. Co więc stało na przeszkodzie, że zamiast działać, pozwolili się wyprzedzić? No, w przypadku Rosji to wydaje mi się, że Pewną rolę odgrywa to, że w Rosji komunizm panował najdłużej. W Rosji komunizm panował najdłużej i w bardzo wielu Rosjanach mógł on zejść do poziomu instynktów. Przypominam sobie taką opowieść Guy Sormana, który pisząc książkę pod tytułem Wyjść z socjalizmu, był tam gdzieś w głębi Rosji, w guberni chyba Wołogdy, no i tam odwiedził takiego kołchoźnika we wsi, który zaczął gospodarować indywidualnie. No bardzo biednie zaczynał, bo świadczy o tym taka scena, jak Sorman pisze, że ten gospodarz postawił butelkę wódki na stole, no i powiada, pijemy tę wódkę i zagryzamy cukrem, pudrem z talerza. No widać było, że to przyjęcie nie było specjalnie wykwintne, ale nawet nie o to chodziło, nie o tę biedę chodziło, tylko ten gospodarz, bo już na swoim gospodarował, otoczony był powszechną nienawiścią całej wsi, bał się, że go spalą, dlatego że no, niech każdemu będzie tak źle jak mnie. Chińczycy nazywają to chorobą czerwonych oczu. Być może, że choroba czerwonych oczu jest nadal ugruntowana w Rosji, zresztą u nas też. Zresztą u nas też. Bardziej jest ugruntowana w Rosji niż w Chinach. A jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, no to Stany Zjednoczone ewoluują w kierunku komunizmu. Jeszcze to widać, zwłaszcza teraz. Partia Demokratyczna to jest odpowiednik socjaldemokracji europejskiej. Natomiast lewe skrzydło Partii Demokratycznej to jest komuna w czystej postaci. Więc trudno, żeby oni lansowali coś innego niż komunizm. Moim zdaniem właśnie to jest przyczyną tego, że Stany Zjednoczone nie potrafią w tej chwili, no to widać, że nie potrafią dorównać Chinom, które stały się fabryką świata. Pan Mikołaj Pamiętny. Węgry zapowiedziały, że są gotowe płacić Rosji za gaz w rublach. Jak pan ocenia tę decyzję? No, oceniam tak, że <laughs> ponieważ 1 kwietnia Putin wydał dekret, że należności za dostawy gazu i ropy i węgla mają być regulowane w rublach, no to Orban się do tego akomodował. Bardzo możliwe, że on akurat ruble ma, dlatego że tam z Rosją handluje. Coś tam Rosjanie od Węgrów mogą kupować i płacić im rublami. Za te ruble Orban będzie płacił za gaz rosyjską ropę. Natomiast inne państwa, które właśnie teraz zerwały kontakty handlowe z Rosją i tylko korzystają z surowców energetycznych rosyjskich, będą musiały te ruble w Rosji kupować. Mam nadzieję, że nie po kursie 1 do 1, na przykład 1 rubel za 1 euro. No ale to zależy od sytuacji. I tutaj pan powiada tak, decyzja tu osłabi sankcje Unii Europejskiej, bo wytworzy popyt na rubla. To nie jest tylko dbanie o interes Węgier, czy to już podpada pod robienie laski Putinowi? A dlaczego miało podpadać pod robienie laski Putinowi? Viktor Orban wyjaśnił, że dla przyjemności prezydenta Zełenskiego nie będzie wyłączał węgierskiej gospodarki. No i konsekwentnie postępuje zgodnie z tym stwierdzeniem, nie przejmując się specjalnie tutaj ujadaniem, że tak powiem, takich tutaj ochotników, <laughs> jak tu naczelnik państwa czy jego pierwszy minister, któremu się wydaje, że sztorcuje całą Europę. No Europa im mu wyrozumiale na to pozwala, ale popatrzmy, nie odblokowuje pieniędzy dla Polski, nie daje forsy na uchodźców. O tak to właśnie wygląda. To już ambasador Katarzyny II w Warszawie w XVIII wieku, Stackelberg, zauważył, że w Polsce panuje kult frazesu. Otóż, ale to rzeczywiście w Polsce największym wzięciem, największym szacunkiem cieszy się patetyczny dureń. Ot właśnie taki jak nasz pierwszy minister. Ale to oczywiście ma swoje konsekwencje przykre, bo frazesy frazesami, ale potem następuje bolesny powrót do rzeczywistości. No i wtedy trzeba już ćwierkać z innego klucza. I drugie pytanie. Mam pytanie teoretyczne. Załóżmy hipotetycznie, że Polska z Ukrainą zamieniły się miejscami na mapie i Polska w tej rzeczywistości jest poza Unią Europejską i NATO. Napadają Rosjanie. W takiej sytuacji pan by uciekł za granicę, czy walczył za ojczyznę? Wiem, że pan ma swoje lata, więc pytam, co by pan zrobił teraz, a co by pan zrobił, gdyby był młodszy? No teraz to bym nie uciekał nigdzie, dlatego że wydaje mi się, że byłoby z mojej strony głupotą, gdybym tuż przed śmiercią zdecydował się na jakąś poniewierkę z zagranicą. Ja już bywałem za granicą i tam na saksach, także nie jest to słodki chleb, chyba że się dostaje socjal, tak jak Ukraińcy u nas. No ale to Polacy by na żaden socjal nie mogli liczyć. Więc na pewno bym nie uciekał. Oczekiwałbym swojego losu na miejscu. Natomiast gdybym był młodszy, no to byłbym powołany do wojska, dlatego że ja byłem, teraz już to jest nieaktualne, bo mam 75 rok życia, ale jak byłem młodszy, to byłem podchorążym rezerwy, więc zostałbym powołany do wojska i tam pewnie bym zginął, albo bym nie zginął, jakbym miał szczęście, bo to wiecie państwo, człowiek strzela, a Pan Bóg kulę nosi, więc mógłbym nawet nie zginąć. Więc coś takiego bym zrobił. Pan Marcin Marcin. Czy czuje się pan sługą narodu Ukrainy zgodnie z ostatnią wizją jednego z polskich ministrów? No to nie był minister, to był rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych, pan Łukasz Jasina, ale powiedział prawdę rzeczywiście, że Polska w tej chwili jest sługą narodu ukraińskiego. Mam nadzieję, że tak nie będzie zawsze, no ale słaba, coraz słabsza ta nadzieja. Im więcej Ukraińców przybywa tutaj do nas jako uciekinierzy tutaj przed wojną, tym bardziej prawdopodobne się staje, że Polska jednak sługą narodu ukraińskiego będzie. No już jest, także to może się już utrwalić na zawsze. Czy po niedawnych deklaracjach, pyta pan Marcin Marcin, czy po niedawnych deklaracjach gwarancji militarnych dla Polski od Anglii i USA sypia pan spokojniej? No nie, nie, dlatego że Polska już gwarancję raz od Wielkiej Brytanii dostała w 1939 roku i skończyło się to dla nas fatalnie, więc wcale to nie jest powód do tego, żeby spać spokojnie. Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, to cóż, Stany Zjednoczone traktują Ukrainę, a i całą Europę Środkową z Polską włącznie jako przedpole, które w razie czego to lepiej na przedpolu się haratać z Putinem niż na własnych terytoriach. A tak to jak przedpole jest teatrem wojny, to można taktownie oszczędzać nawzajem własne terytoria, dokładnie tak jak w tej chwili jest na Ukrainie. Nasz najlepszy panie Stanisławie, kontynuuje pan Marcin Marcin.
Wyobraźmy sobie na chwilę, że wciela się pan w wyrachowanego doradcę naszych umiłowanych przywódców, a Polska jest państwem poważnym. Jakie sugestie i pomysły dałby pan rządzącym w celu wykorzystania dla interesu Polski obecnej sytuacji na Ukrainie? No już dawałem. Takie, żeby Polska wyciągnęła korzyści z tego, że jest członkiem NATO, a na Ukrainie toczy się wojna. Prezydent Biden deklarował wielokrotnie intencję wzmacniania wschodniej flanki NATO. Polska mogłaby w związku z tym, i tak bym zachęcał prezydenta, żeby w trakcie spotkania z prezydentem Bidenem zaproponował mu, żeby w ramach wzmacniania wschodniej flanki NATO Stany Zjednoczone sfinansowały uzbrojenie tych 200 dodatkowych tysięcy polskich żołnierzy, o których ma być powiększona nasza niezwyciężona armia. Druga sprawa, którą bym doradzał naszemu panu prezydentowi czy panu premierowi, to byłaby taka, żeby namówić prezydenta Bidena, żeby Stany Zjednoczone nacisnęły na Niemcy, żeby Niemcy zakończyły tę wojnę hybrydową, którą prowadzą od 2016 roku przeciwko Polsce i żeby odblokowały fundusze. No to, ale niestety no widać, że Polska do państw poważnych <laughs> nadal się nie zalicza. W związku z tym, no cóż z tego, że ja tu coś tam doradzam, kiedy nikt tych rad nie chce słuchać. Być może, że prezydent Biden by się nie zgodził, ale to gorzej by nie było. Polska by niczym nie ryzykowała. Proszę Państwa, i tym przypomnieniem tych moich tutaj czynności doradczych kończę ten cykiel pytań i odpowiedzi. Żegnam się z Państwem do następnego cykielu.